Za chwilę będzie równo dwadzieścia lat, bo pierwsze wybory były dwudziestego siódmego maja dziewięćdziesiątego roku. I no, dzisiaj nic już nie jest takie samo, jak było dwadzieścia lat temu. Taka najważniejsza zmiana to polega na tym, że wreszcie to jest tak, że mieszkańcy gminy no, są jak gdyby współwłaścicielami tego wszystkiego, co jest gminne, mogą o tym współdecydować, gdzie do dziewięćdziesiątego roku też niby gmina była, ale to był tak zwany terenowy organ administracji państwowej, czyli ta władza gminna musiała wykonywać wszystko to, co im tam z góry, że tak powiem, kazano. Z góry przydzielano budżet i tak dalej. W tej chwili my sami jakby ustalamy ten budżet, ustalamy, na co mają być te pieniądze wydane. I myślę, że w każdej miejscowości no, zmieniło się wiele. Takie najważniejsze programy to przede wszystkim zmierzały do odrobienia zapóźnień cywilizacyjnych. W roku dziewięćdziesiątym na dwadzieścia cztery miejscowości w gminie na przykład wodociągi tylko były w pięciu. A wreszcie nie, rolnicy jeździli z kufami do jezior, do kanałów, po wodę na przykład. No to jak dzisiaj no, jakąś hodowlę prowadzić w takich warunkach? Nie? No, w oświacie, w telefonizacji, w kwestii dróg. No, w wielu e, tych dziedzinach następują ogromne zmiany. Poza tym no, też w takim życiu obywatelskim, że my stawiamy na to, że na, na tą aktywność oddolną, że jeśli się gdzieś zbierze grupa ludzi i coś chce robić sensownego, to staramy im się pomagać. To jest taki, to znaczy nam dużo do tego brakuje, ale bo oprócz tej takiej infrastruktury technicznej to jest ważna tak zwana infrastruktura społeczna, żeby mieszkańcy sami się jednoczyli wokół swoich zainteresowań, problemów, wobec swoich jakichś takich działalności gospodarczych też, nie? Dla przykładu tu można podać, no, że jest takie na przykład koło diabetyków. To są ludzie chorzy na cukrzycę i, i po prostu się zjednoczyli, pomagamy też w tej działalności. No i oni zapraszają prelegentów, jeżdżą na jakieś tam zloty i tak dalej, dzielą się doświadczeniami. I tak to jest też takie stowarzyszenie Klub Dom, które się zajmuje niepełnosprawnością głównie, pomocą ludziom no, w takich trudnych sytuacjach. Jest wreszcie Krzywińskie Towarzystwo Kulturalne, to zajmuje się tą sferą kultury, wydaje książki, robi jarmarki soplicowskie, koncerty w Lubinie Cztery Pory Roku i inne takie wydarzenia także. Ja myślę, że to jest ważne, że nasze sprawy są w naszych, w naszych rękach i na poziomie gminy jest naprawdę demokracja. Wyżej to już za bardzo jej nie ma, moim zdaniem. Tu każdy może zostać radnym, swój komitet założy, każdy może zostać wójtem, burmistrzem w przypadku gminy Krzywiń, a wyżej to już nie jest tak prosto, bo już są listy partyjne, niepartyjne, liderzy decydują, kto na liście ma być, kto nie. Także tak to mało kto mówi, to tak wprost obywatelom, a prawdziwa demokracja się kończy na poziomie gminy.
Żeby była kultura, to nie musi, nie musi być wcale domów kultury, bo tak w Krzywiniu kiedyś taki dom kultury był przed rokiem dziewięćdziesiątym, kultury za bardzo nie było. A wręcz to był ośrodek takiej trochę demoralizacji, tak by to można powiedzieć. Natomiast w budżecie gminy są pieniądze na kulturę. Stawiamy na taką kulturę oddolną. Na przykład u Was w Jerce jest taki zespół Filipinki. Wiecie, przecież dobrze, może, może ktoś tańczy tam nawet. No to na przykład jak potrzebujemy pieniądze na stroje na przykład, no to pomagamy. Jest orkiestra dęta przy O S P Krzywiń, gdzie tam płacimy za naprawę instrumentów, instruktorów. Taki jest też chór w Lubiniu. Także jeśli ktoś coś sensownego wymyśli, na przykład są te koncerty w Lubiniu, gdzie też jest tam, sponsorujemy. Jeśli są nasi dożynki, chce się społeczności wiejskiej zorganizować, no to dajemy im tam dotację na tą organizację. Także no, ważniejsze jest to, co, że tak powiem, oddolnie powstaje, niż to, no, jaki to problem dzisiaj, jakby mieć pieniądze, jakiś zespół sprowadzić, zapłacić. No i fajnie. Także, o, tu macie taki przykład, jak panie z Kopaszewa, no, potrafią takie piękne robić wieńce dożynkowe. One były na archidiecezjalnych dożynkach. Byłem kiedyś tam, mówią, że mają kłopot, bo myszy zaczynają to jeść, nie mają gdzie przechować. No to, to proszę bardzo. Przywieźć, pokazać, będą goście, którzy mnie odwiedzają, to wszystko zobaczą. Teraz też w ubiegłym roku był plener pierwszy taki artystyczny, gdzie staramy się osoby, które malują na przykład w gminie, zapraszać, żeby no, przy okazji, jak są artyści bardziej renomowani, żeby mogli ich podpatrywać, korzystać z ich rad i tak dalej. To jest prawdziwa, prawdziwa kultura. Zresztą to, to nie oznacza, że renomowane zespoły nie trafiają. Parę razy już Stare Dobre Małżeństwo na przykład było w Soplicowie na występach. W ubiegłym roku był ten kabaret no, ze spotkań z baladą z telewizji, Benke i spółka, ten komendant z Kopydłowa. Także to myślę, że Krzywińskie Towarzystwo, jak już wspominałem, wydaje książki przecież, organizuje różne wykłady ciekawe, także to nie musi być wcale instytucji, żeby była kultura, a wręcz no to często jest tak, że ta instytucja zabija tą prawdziwą kulturę. Taką też instytucjami nowymi, ale to w dziedzinie oświaty, no w zasadzie to też można powiedzieć i kultury, to jest na przykład szkoła średnia, gdzie no, sam fakt, że część naszej młodzieży nadal się uczy w naszej gminie, no to, to też ma potem jakieś tam do nas, oni na przykład tam różne takie przedstawienia kabaretowe urządzają, inne w przeszłości nawet wystawili sztukę Dziady, którą pokazali przed samym Wajdą w Soplicowie, na twardzie Soplicowa. Też no, jak gdyby patrząc, żeby umożliwić ten dostęp do edukacji, już o, może z dziesięć lat temu tutaj gminy powiatu kościańskiego żeśmy powołali taki ośrodek zamiejscowy Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Kościanie. To także to Myślimy o tym młodym pokoleniu, przede wszystkim o szansach dla tego młodego pokolenia. My jesteśmy jak gdyby no, trochę skażeni poprzednimi czasami, więcej lub mniej. No ale przyszłość należy to do Was. Powstało kilka takich znaczących nowych zakładów pracy, chociażby firma Agrohandel w Mościszkach, która w rankingu takiego pisma Biznes Trendy jest oceniana jako piąta firma mięsna w kraju. To o czymś mówi. To jest druga podobna firma Marcinkowscy, na Brzozowcu w Jerce zresztą. Jeśli chodzi o może o branżę mięsną, to nie jest tak znacząca firma. Jeśli chodzi o chłodnictwo, przechowalnictwo, to jest to jedna z największych chłodni w Wielkopolsce, gdzie no, ogromne ilości towaru są składowywane, przechowywane. Oprócz tego no, do niedawna mieliśmy taką firmę Nordstar, produkcję ozdób choinkowych, która w swoim szczytowym okresie zatrudniała nawet czterysta pięćdziesiąt osób, potem przed likwidacją chyba ze sto pięćdziesiąt. Czy niestety konkurencja chińska, nie tylko, bo jakieś tam kłopoty biznesowe, oni głównie eksportowali do Stanów Zjednoczonych, tam jakiś ten odbiorca nie zapłacił im dosyć dużych sum i to spowodowało upadek tej firmy. A jest kilka takich firm jeszcze też mniejszych, ale znaczących, chociażby firma Salar w Pierechowie, która prawie czterdziestu ludzi zatrudnia, tnie kamienie, produkuje nie tylko no, elementy nagrobków, ale też wiele takich materiałów budowlanych, parapety, schody, posadzki, inne potrafi tam wiele no, pomniki też takie no, pamiątkowe. Ostatnio w Konstantynowie chyba, teraz w sobotę, w obozie, który służył dla przesiedleńców z kraju Warty, wysiedlano Polaków, to najpierw do Łodzi, do obozu, dopiero potem gdzieś tam w inne miejsca generalnej guberni. Tam jest stawiany pomnik, gdzie akurat to nasza firma wykonuje w takiej wielkiej Łodzi. Jest firma pan Wiesław Konieczny, która podobną liczbę ludzi zatrudnia, eksportuje na zachód bardzo dużo. Jest wreszcie firma Lira Paszowa, najnowocześniejsza wytwórnia pasz w Wielkopolsce. Także biznes gminny myślę, że ma się dobrze. Jest firma Danko, przecież to jest znaczący producent nasion, największy w Polsce. Natomiast to kwestia zatrudnienia nie zamyka się tylko w gminie. No ile może człowiek samochodem dojeżdżać do pracy? Ze czterdzieści kilometrów? Spokojnie, nie? Czy by trzeba takie kółko zrobić? Jak zrobimy takie kółko wokół gminy Krzywiń, to w promieniu czterdziestu kilometrów znajdzie się jeszcze Śrem, znajdzie się Kościan, znajdzie się Leszno, Gostyń. I sytuacja tam na rynku pracy decyduje o skali bezrobocia w naszej gminie. Jeśli na przykład Cegielski w Śremie kiedyś zatrudnia cztery tysiące pracowników, a dzisiaj tam, nie wiem, trzysta, czterysta, no to dużo naszych mieszkańców potraciło tam pracę. Nie? Szczególnie z tych wiosek takich jak tam Łuszkowo, Zbęchy, no, gdzie ta droga jest tam bliższa, Jerka.
Jeśli na przykład zakłady tytoniowe w Kościanie, które zatrudniały dwa tysiące osób, też ich dzisiaj tam nie ma, no to też to byli nasi mieszkańcy.